Września w kopalni węgla kamiennego Wujek Śląsk w Rudzie Śląskiej doszło do tragicznego wypadku, w którym śmierć poniosło trzynastu górników, a blisko czterdziestu zostało ciężko rannych i przebywa w szpitalach. Proszę teraz wszystkich o powstanie i uczczenie ofiar tego wypadku minutą ciszy. Dziękuję Państwu bardzo ślicznie.
Jak jeździsz na motorze, to w ogóle trzeba było ciągnąć, żeby się opalić. No nie, do tej pory się bo pięknie.
Bo mówi, ja się pytałem, do Masz takiego jednego szwagra jeszcze.
Kurwa.
Mundek dzwoń, dzwoń gada. Ja mówię, piłeś? No? Ty, weź koszulę, bo
A Ronaldo na pewno chyba więcej jak wszyscy w Polsce. Jak Rezondo gratulował, od razu dzwonił do nas, to znaczy się kurwa, że się znają.
Pięćdziesiąta ósma minuta spotkania. Bramkę dla drużyny Unii zdobywa Stanisław Bednarz. Brawo!
Wracamy, wracamy! Artur Łukasz, wracamy! Nie idź tam, bo cię zginąłem. I co z tego, że wypiłem? To co ma, jaki powód? Znalazłem mi za to.
Wolny.
Ja portfela w domu nie mam.
Ja pierdolę. Nie!
Daleko obserwował. Rzeczywiście się
Druga C. Chodź, Amelka, zagramy. Tak, pięknie.
Osiemdziesiąta czwarta minuta, podanie Stanisława Bednarza wykorzystał Mateusz Kocur.
O kurde.
Stasiu! Stasiek, brawa! Ja pomyliłem się. Brawo, brawo, brawo.